Cześć, tu Telewizja Studencka Styk. Znajdujemy się właśnie na wernisażu Dzieciaki Stworzaki, który powstał w wyniku współpracy studentów A S P i dzieci. Zobaczmy, co oni tam wykombinowali.
Dzieciaki Stworzaki to projekt, który powstał w ramach konkursu FAST. Chcieliśmy zebrać jak najwięcej dzieciaków właśnie z, z domów dziecka, z domów zastępczych, z, z fundacji Stowarzyszenia SIEMACHA. Ta trzydziestka wybrańców, którą udało nam się zebrać na warsztatach, stworzyła koncepcję i rysunki swoich wymarzonych stworów, tak abyśmy my, wykonawcy ich projektów, mogli wzorować się na tych projektach i No i stworzyć jak najbardziej dokładne pluszaki na podstawie wszystkich tych pomysłów. Oprócz rysunków i, i glinianych form mamy jeszcze tablice, które opisują każdego pluszaka i możemy się z nich dowiedzieć wszystkich ważnych informacji. Myślę, że, myślę, że bardzo dobrze to wyszło. Bardzo dużo powstało oryginalnych pomysłów, które naprawdę prezentują się niesamowicie. No i też muszę przyznać, że jestem bardzo dumny z naszych członków koła i nie tylko, bo w projekcie brali też również wolontariusze. No i naprawdę kawał dobrej roboty ze strony i dzieciaków, i, i naszej, mówiąc szczerze. Zapraszamy na wystawę do trzydziestego października. Można podziwiać tutaj pracę w Galerii MIA, a też tego ostatniego dnia o osiemnastej jest finisaż, na którym dzieciaki odbiorą pracę i zabiorą z powrotem do siebie.